Przebywanie w outdoorze kojarzy nam się zwykle z ucieczką od cywilizacji. Nie korzystamy z telewizji, internetu, chcemy mieć ciszę i spokój, ale to nie oznacza, że wszystkie zdobycze technologii trzeba zostawić w domu. Każdy ratownik górski powie Wam, że jedną rzecz trzeba ze sobą zabrać. Telefon. A część z nich doda, że przydałby się również powerbank. No i pewnie niektórzy z Was powiedzą, że jedno i drugie wcale nie jest niezbędne. Że przecież przez dziesiątki czy setki lat ludzie eksplorowali świat, chodzili po górach, nie mając ani jednego, ani drugiego i jakoś dawali radę. Ale to jest tak jak z noszeniem kasku, kiedy jeździ się na nartach. 20 czy 30 lat temu kaski nosili tylko sportowcy, a teraz nikt nie kwestionuje tego, że to jest absolutnie podstawowe wyposażenie. Telefon w górach nie jest potrzebny po to, żeby zrobić zdjęcie widoczku albo żeby zadzwonić: mamo, jestem na szczycie. Do tego oczywiście też się przydaje. To jest narzędzie, które wędrówki górskie nam po pierwsze ułatwia, a po drugie, i to jest chyba nawet jeszcze ważniejsze, daje nam bezpieczeństwo. Służy do nawigacji, można na nim sprawdzić prognozę pogody, no i jeśli coś się zdarzy, to możemy wezwać pomoc. Parę osób oczywiście powie i niezupełnie bez racji, że przecież można wziąć ze sobą jakiś stary telefon i tutaj pada nazwa jakiejś kultowej Nokii, która wytrzymuje 5, 10 czy 25 dni na jednym ładowaniu, ale wcale nie trudno dostrzec wady takiego rozwiązania. Jeśli ktoś w ogóle jeszcze ma taki telefon w szufladzie, to ani nie użyje go do nawigacji, ani nie sprawdzi na nim prognozy pogody, a jeśli już, to ta prognoza będzie delikatnie mówiąc szczątkowa, ani nie określi nim swojej pozycji, nie mówiąc o tym, że nie da się na nim zainstalować aplikacji ratunek, a dopóki poruszamy się w polskich górach, no to jest absolutna podstawa. Krótko mówiąc, skoro już dostaliśmy się w szpony chciwych korporacji i daliśmy sobie wmówić, że telefon musi być czymś więcej niż tylko telefonem, to trzeba sobie z tym jakoś radzić. Próba zaprzeczania temu, że jest jak jest, przypomina zawracanie kijem Wisły albo utyskiwanie, że po niedzieli jest poniedziałek. Nie ma na to rady, większość z nas ma w kieszeni urządzenie, które już dawno nie jest tylko telefonem. Z tym oczywiście wiąże się pewien kłopot, bo większość smartfonów, zwłaszcza w górach i zwłaszcza zimą, po całym dniu się po prostu wyłączy albo stan baterii będzie niepokojąco niski. I właśnie dlatego do plecaka powinniśmy wrzucać zawsze powerbank. Czy to może być jakikolwiek powerbank? Oczywiście, że lepiej jest wziąć jakiś niż żaden, ale z tym jest tak samo jak z każdym innym górskim sprzętem. Wybierając kurtkę, buty czy plecak, nie zadowalamy się zwykle najprostszymi i najtańszymi rozwiązaniami, bo wiemy, że one mogą się nie sprawdzić. Po co przepłacać, skoro nie widać różnicy? Ale o tym właśnie chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Czym taki sprzęt różni się od tych najtańszych, najprostszych, budżetowych rozwiązań. Mam dzisiaj ze sobą kilka urządzeń holenderskiej marki Xtorm. Te dwa to powerbanki z serii Rugged, czyli w wolnym tłumaczeniu pancerne. Xtorm jest firmą, która specjalizuje się w projektowaniu i produkowaniu tego właśnie rodzaju sprzętu, przewidzianego do użycia w outdoorze w trudnych warunkach, i robią go tak, żeby zniósł każde, nawet najbardziej niefrasobliwe traktowanie. Ten mniejszy ma pojemność 10 tysięcy mAh, a ten większy 20 tysięcy mAh. Zanim zaczniecie to przeliczać na ilość potencjalnych ładowań telefonu, to konieczna jest jedna uwaga. Z powerbanków nie da się wycisnąć 100% ich pojemności. Ta wydajność jest na poziomie powiedzmy 75-85%. Czyli jeżeli bateria w telefonie ma pojemność załóżmy 2,5 tysiąca mAh, to tym powerbankiem naładujemy ją 3, a nie 4 razy, a tym powiedzmy siedmiokrotnie. Wystarczy któryś z nich wziąć w dłoń i tutaj musicie mi wierzyć na słowo, od razu czuję się, że to jest naprawdę solidnie zrobione. Nic nie trzeszczy, nic się nie ugina. Co prawda pewnie nie odważyłbym się tym wbijać śledzi od namiotu, ale jeśli taki powerbank mi zupełnie przypadkowo spadnie albo nadepnę na niego przez nieuwagę, to naprawdę nic mu nie będzie. Mało tego, jeśli wyląduje w błocie albo zapomnę o nim i zostawię go na deszczu, to również nie zrobi to na nim żadnego wrażenia. Oba mają certyfikat IP65, czyli są zupełnie odporne na pył i odporne na dość mocny strumień wody. Ta pomarańczowa obwódka na zewnątrz jest zrobiona z gumy, a plastiki są naprawdę twarde i solidne. Te dwa urządzenia różnią się pojemnością, różnią się też tym, jaką moc generują. Ten mniejszy 20 W, ten większy 35 W. I różna jest też liczba wyjść. Mały ma 3 wyjścia USB, 2 typu A, 1 typu C, a duży ma 4 wyjścia, 2 typu A i 2 typu C. Są ukryte pod solidną, dobrze uszczelniającą je, kiedy powerbank nie jest używany, klapką. I ta klapka jest tak zrobiona, że sama na pewno się nie otworzy, trzeba w to włożyć odrobinę wysiłku. Oba powerbanki mają też źródło światła. Nie nazwałbym tego latarką, to ma tylko 100 lumenów mocy i tylko jeden tryb świecenia. No ale umówmy się, to nie jest zasadnicza rola tego powerbanka, to jest tylko praktyczny, fajny dodatek. Ta lampka nie ma, tak jak w większości czołówek, blokady, ale żeby ją włączyć, trzeba przytrzymać przez kilka sekund ten przycisk, więc szanse na to, że przypadkowo w plecaku się włączy i wyczerpie baterię w powerbanku, są raczej znikome. Oba mają też w narożniku otwór, przez który można przewlec jakąś linkę i taki powerbank podwiesić gdzieś czy przyczepić. No dobrze, ale co jeśli nawet takie 20 tysięcy mAh Jest niewystarczające. Załóżmy, że biorę ze sobą nie tylko telefon, ale na przykład kamerę sportową, aparat, drona i zapotrzebowanie na energię gwałtownie rośnie. Marka Xtorm przygotowała na takie okazje opcję naprawdę atomową, czyli powerbank o pojemności 40 tysięcy mAh. Tutaj konieczna jest kolejna dygresja. Urządzenia o takiej dużej pojemności raczej nie zabierzecie ze sobą na pokład samolotu. Większość linii lotniczych dopuszcza przewóz powerbanków o pojemności mniej więcej 27 tysięcy amperogodzin. Niektóre dopuszczają nawet takie duże, które mają 40 tysięcy mAh. Czasem wymaga to uzyskania jakiegoś dodatkowego zezwolenia, ale jeśli chcecie mieć absolutną pewność, że powerbank z wami poleci, a nie zostanie na lotnisku, to lepiej wybrać urządzenia o mniejszej pojemności. Czym to monstrum różni się od tych mniejszych urządzeń, poza tym, że oczywiście wystarczy na dłużej? To poradzi sobie z zasilaniem nawet laptopa, bo jedno z wyjść oferuje moc aż 100 watów. Źródło światła też jest o wiele lepsze niż to w mniejszych powerbankach. Są 4 tryby świecenia, punktowe, rozproszone, które może służyć jako na przykład oświetlenie namiotu. Ta centralna dioda może błyskać i może nadawać sygnał SOS. A z tyłu mamy prawdziwe centrum dowodzenia. Na tym małym ekraniku widać dokładny stan naładowania baterii. Widać, z jaką mocą są ładowane urządzenia podłączone do każdego z wyjść. Jeśli podłączycie go do ładowania, to widać, z jaką mocą jest ładowany i ile zajmie naładowanie go do pełna. Wszystkie te urządzenia mają jeszcze jedno fantastycznie przydatne rozwiązanie, które nazywa się pass-through. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Docieracie do schroniska, jakimś cudem udaje wam się znaleźć jedno jedyne wolne gniazdko. No i teraz pojawia się dylemat, co ładować najpierw, powerbank czy może telefon? A jeśli macie ze sobą jakieś inne urządzenia, no to sprawa się trochę bardziej komplikuje. Pass-through to jest technologia, która umożliwia ładowanie powerbanku i równoczesne ładowanie urządzeń do niego podłączonych. Czyli za jednym zamachem można ładować 2, 3, 4 urządzenia. Oczywiście to, ile to zajmie, zależy od wydajności ładowarki. Im większą ma moc, tym szybciej wszystko naładujecie, ale przynajmniej jest to w ogóle możliwe. Pass-through to jest rozwiązanie, które nie jest stosowane powszechnie. A mówiąc wprost, w większości powerbanków go nie znajdziecie. Przede wszystkim dlatego, że żeby taki powerbank podłączony do ładowania i równocześnie ładujący jakieś inne urządzenia nie grzał się i żeby to nie skracało żywotności umieszczonych w nim ogniw, konieczna jest dosyć wysublimowana elektronika, a to oczywiście podraża koszt urządzenia. To, że te powerbanki są większe i cięższe od budżetowych alternatyw, poza tym, że zapewnia im ochronę przed uszkodzeniami mechanicznymi, ma jeszcze jedną zaletę. Są znacznie mniej wrażliwe na zimno. Mógłbym powiedzieć wręcz, że są na to zimno w ogóle niewrażliwe. Korzystam z nich od kilku tygodni, oczywiście nie w arktycznych temperaturach, ale jest delikatnie poniżej zera i tego efektu utraty pojemności w ogóle nie zauważyłem. Notabene to, że baterie na zimnie tracą pojemność, to jest zjawisko pozorne. Mówiąc w ogromnym uproszczeniu, z ogniw nie ubywa prądu, tylko meldują, że mają go mniej. I wystarczy taki wystawiony na zimno telefon, Włożyć za pazuchę albo zanieść do jakiegoś ogrzanego pomieszczenia i po jakimś czasie magicznie będziecie mieć do dyspozycji znacznie więcej prądu w baterii. A skoro mowa o ciekawostkach, to powiem Wam o jeszcze jednej i idę o zakład, że większość z Was o tym nie słyszała. Wiecie, ile waży prąd? Otóż nie waży nic. Można by powiedzieć wręcz, że brak prądu waży, bo naładowany powerbank będzie lżejszy od pustego powerbanka. I to jest różnica, którą można zmierzyć na takiej zwykłej domowej wadze. Więc zamiast obcinać rączkę od szczoteczki do zębów, wystarczy powerbank naładować do pełna. Co zrobić, jeżeli nawet 40 tysięcy mAh to jest za mało? Mógłbym teraz wyciągnąć zza pleców urządzenie, które będzie miało 60 albo 80 tysięcy amperogodzin pojemności, ale tak można bez końca. Jest znacznie lepsze rozwiązanie. Xtorm ma w ofercie przenośne panele fotowoltaiczne. Określenie panel fotowoltaiczny oczywiście wszystkim kojarzy się z nękającymi nas od świtu do nocy niechcianymi telefonami, ale w przypadku dalszych wypraw albo takich wyjść, kiedy wiemy, że dostępu do prądu po prostu nie będzie, to jest naprawdę praktyczne rozwiązanie. Nie będę nic więcej o nich teraz mówił, bo niedługo jadę w miejsce, gdzie słońca jest znacznie więcej niż na naszej szerokości geograficznej i z pewnością tam je dogłębnie przetestuję, więc spodziewajcie się jakiegoś następnego materiału właśnie tym panelom poświęconego. Na koniec chcę powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Pewnie zauważyliście, że ani razu nie wspomniałem o możliwości ładowania bezprzewodowego. Powerbanki Xtorm nie mają takiej funkcji i można by pomyśleć, że to znaczy, że nie są specjalnie nowoczesne. Ale to jest przemyślana decyzja. Mówiłem o tym, że wydajność takich powerbanków nie jest stuprocentowa. Przy ładowaniu bezprzewodowym spadłaby jeszcze bardziej. Straty energii wynoszą wtedy 30, 40 albo i więcej procent. Czyli taki powerbank o nominalnej pojemności 20 tysięcy mAh dałby nam 12, 13, może 14 tysięcy mAh realnie. Więc znacznie rozsądniejsze i znacznie bardziej wydajne jest ładowanie przy użyciu kabla. I biorąc ze sobą powerbank w teren, koniecznie pamiętajcie o tym, żeby kabel też spakować.